Witajcie, tu SP1B, Łukasz ze Szczecina. Dziś chciałbym przybliżyć Wam temat łączności satelitarnych z radia portablowego i z anteny ręcznej typu Arrows. ABC łączności satelitarnych krok po kroku, jak to zrobić. Najpierw krótka agenda tego, o czym dzisiaj Wam opowiem i co jest ważne, żeby udało się zrobić tą swoją pierwszą upragnioną łączność przez satelitę. Najpierw omówimy temat strony www Amsat, czyli co słychać w kosmosie i skąd czerpać wiedzę na temat tego, co aktualnie lata i czy jest słyszalne. Potem omówimy aplikację SATSAT, czyli tak zwany kosmiczny rozkład jazdy, żebyśmy wiedzieli, skąd i dokąd leci satelita i pod jakim kątem i na jakiej częstotliwości. Omówimy też zjawisko Dopplera, bez którego nie da rady zrobić łączności satelitarnej. Jest to podstawowa wiedza, którą każdy z Was musi posiąść. Omówię też programowanie radia, bo to też jest istotna sprawa. Jak je zaprogramować, by sprawnie posługiwać się nim podczas takiej łączności. Pogadamy też trochę o antenach, które są niezbędne do takiej łączności. Czy warto je wykonać samemu, czy też może kupić. I na sam koniec, na końcu filmu, po tym jak zrobimy łączność przez satelitę, poruszę kwestię troubleshooting, czyli co może pójść nie tak. Opowiem Wam o swoich niepowodzeniach i co miało wpływ na to, że takie łączności moje na samym początku się nie udawały. Zapraszam na film. Tu SP1B. Strona www w internecie amsat.org, czyli co słychać w kosmosie i skąd czerpać wiedzę na temat tego, co aktualnie lata i co jest słyszalne. Pokazuję i objaśniam. Na górze kolorami macie objaśnione w wierszach i w kolumnach kolorki, które co oznaczają. Nas interesuje ten niebieski transponder Repeater Active, czyli przemiennik aktywny. Później mamy telemetrię, brak sygnału, conflict reports, czyli niespójne raportowanie i na fioletowo ISS krew, czyli załoga ISS-a, głos aktywny, czyli spacer kosmiczny przy ISS-ie. Po lewej stronie macie wypisane wszystkie aktywne satelity, które latają na orbitach.
Tu zaznaczone poszczególne dni, kiedy są raportowane przez użytkowników, takich jak ja. Czy słyszeli daną satelitę? Jeżeli tak, to w jakim modzie? Czy to była telemetria, czy to był przemiennik aktywny? I weźmy na ten przykład ISS-FM. Tutaj. 17 października. Ktoś zaraportował, że działa. To znaczy, że tego dnia prawdopodobnie uda nam się zrobić tą łączność z satelitą. Skąd czerpać wiedzę na temat częstotliwości, subtonów nadawczych i wszystkich innych danych? Jak klikniemy z boku na satelitę, który nas interesuje, przeniesie nas do odnośnika o danym satelicie, gdzie jest wszystko dokładnie rozpisane. Częstotliwości, wejścia, wyjścia, subton i inne podstawowe informacje. Na przykład PO101 też. Zobaczmy. Wszystko jest. Każdy z Was powinien tutaj zajrzeć, zanim zabierze się za łączności satelitarne i dokładnie to przejrzeć i się z tym zapoznać. Aplikacja SatSat, czyli jak ja to nazywam, kosmiczny rozkład lotów. W aplikacji SatSat na iPadzie mam zapisane 5 satelitów FM-owych, które mnie na tą chwilę najbardziej interesują. Nie są dodane w tej chwili satelity liniowe, czyli SSB, CW, żeby było to bardziej czytelne dla Was. Ao91, Ao92, ISS, PO101 i SO50. To są aktywne satelity, przez które ja staram się robić łączności w FM-ie. I weźmy na ten przykład satelitę Ao91, LOS 1 minuta, czyli jeszcze jest w zasięgu. Tu mamy podstawowe dane, mapę. W tej chwili jaki azymut, pod jaką elewacją, na jakiej wysokości, 583 km, jaki jest zasięg, czyli dystans do niego 2300 km, jak się szybko porusza, 6,8 km na sekundę. No i Doppler. Częstotliwość, downlink, uplink i kolejne przeloty, które ten satelita Ao91 w najbliższym czasie będzie miał nad naszymi głowami w tej lokalizacji. Jest konkretna data, godzina i Maksymalna wysokość względem horyzontu. Mamy funkcję mapy, czyli w tej chwili gdzie który satelita się znajduje nad obszarem Ziemi. Tryb live. Widać, że Ao91 w tej chwili schodzi z zasięgu. Jest tuż nad widnokręgiem na północy. Mamy też kalendarz w tej aplikacji wszystkich tych pięciu satelitów w kolejności chronologicznej, po kolei, który będzie leciał. Ao91 już nam zniknął, następny będzie ISS o 10:51, potem Ao92 o 11:11, Ao91 11:34 i tak dalej, i tak dalej. W aplikacji też mamy ustawienia. Każdy je musi sobie tutaj zdefiniować. Set New Localization. Można wpisać swoją lokalizację albo zaciągnąć dane z GPS-u. W tej chwili iPad mi tutaj automatycznie zaciągnął lokalizację. Jestem w lokatorze Janina Olga 73 Ewa Maria. Zobaczmy, co będzie następne. 10:51 ISS. Zobaczymy. No i najtrudniejsze. Efekt Dopplera. Co to jest? Jest to zjawisko fizyczne, które zachodzi w różnych ośrodkach. W telegraficznym skrócie jest to zależność rozchodzenia się fali w zależności od odległości i czasu. Wikipedia efekt Dopplera opisuje jako zjawisko fizyczne występujące dla fal, polegające na powstaniu różnicy częstotliwości fali wysyłanej przez jej źródło oraz częstotliwości fali rejestrowanej przez obserwatora, który porusza się względem tego źródła. Co to oznacza dla nas krótkofalowców i jak to zastosować w praktyce? Otóż podczas przelotu musimy korygować częstotliwość nadawczą i odbiorczą. Częstotliwość środkowa wypada wtedy, kiedy satelita jest dokładnie nad naszymi głowami. Jeżeli zaczyna swój lot i zaczynamy kierować tam swoją antenę, częstotliwość musimy skorygować o wartości dodatnie. Jeżeli odlatuje od nas, musimy tą częstotliwość zmniejszyć. W paśmie 70 cm odchyłka wynosi plus minus 20 kHz. To dużo. Jeżeli źle ustawimy kanał swojej radiostacji, nie zrobimy tej łączności. Albo nie dolecimy z sygnałem nadawczym, albo jej nie usłyszymy satelity. W przypadku pasma 2 metrów odchyłka jest około plus minus 5 kHz, dużo mniej. Więc słuchając na częstotliwości środkowej w szerokim FM-ie, możemy czasami pominąć nawet ten efekt. Zresztą przekonacie się o tym sami podczas własnych prób. Mam taką dobrą radę dla Was, moi przyszli kosmici. <laughs> Żartuję.
Warto poćwiczyć najpierw z odbiorem, zanim zabierzecie się za łączności, bo będzie Wam łatwiej. Jeżeli na hura będziecie próbowali robić te łączności, prawie na pewno Wam nie wyjdzie. Spróbujcie najpierw na zwykłym ręczniaku, ze zwykłą anteną, poćwiczyć odsłuch satelity i przestrajanie radia o efekt Dopplera. Wtedy bardziej zrozumiecie te zachodzące zjawisko fizyczne. Będzie Wam łatwiej dzięki temu później przeprowadzić dobrą łączność. Zobaczcie, jak to wygląda na ręczniaku ze zwykłą anteną.
Alpha India Papa, Fox 5 Papa Lima Sierra. Thierry, bonjour, Papa Lima Sierra, vous êtes 59 en 17 X uniforme. Ouais, avec le 100%, tu es 59 en
Roger, India Sierra 0, Charlie Juliet Victor 73 59, copy.
Roger, Roger, best 73, bye bye.
Echo 74, Echo Charlie,
Italia 5 UF.
Teraz jest satelita dokładnie nade mną, więc używam częstotliwości środkowej.
Italy 5, Echo Uniform Sierra.
437 800, częstotliwość środkowa.
Italy 5 Echo Uniform Sierra Hotel Mike.
Juliet November 5 4 America Bravo.
QSL 54 America Bravo.
Zaczęło być nieczytelne na częstotliwości środkowej.
Good morning, thank you. You report Juliet November 8, 7, Mexico, Ontario.
Skorygowałem o kolejne 5 kilo, ponieważ ISS oddala się ode mnie w tym momencie.
Mike, back to your copy me, over, over.
Roger, Roger, thank you for the contact, bye bye.
Ciao, ciao.
4 Echo Charlie.
Egyes Sándor Elemér 8 5 9 4 Papa.
Sprawdzam teraz, gdzie jest czytelniej, czy na minus 5, czy na minus 10.
5 9 4 Oké, köszi, hello.
Na minus 10 kilo już się zaczyna robić czytelnie. Zostawiam częstotliwość odbioru skorygowaną o minus 10 kHz od częstotliwości środkowej. Programowanie radia. Bardzo ważna kwestia. To Was nie może zawieść, ponieważ jeśli się pogubicie na etapie samego programowania radia, to taka łączność nie dojdzie do skutku, bo będziecie mieli źle ustawione kanały. Już Wam pokazuję, jak wygląda mój folder pamięci. Utworzyłem sobie folder pod tytułem satelity i tu mam zaprogramowane wszystkie kanały satelitarne od razu z Kanałami z efektem Dopplera, jak i częstotliwością środkową. Zwróćcie uwagę teraz na ten, co jest podświetlone, SO50 RX minus 10. To jest kanał 70 z efektem Dopplera minus 10 kilo. Kolejny jest minus 5, częstotliwość środkowa plus 5 kilo i plus 10 kilo dla SO50. To są kanały 70 odbiorcze. A teraz nadawczy SO50, minus 5 kilo, środkowy kanał i plus 5 kilo z efektem Dopplera. Mam tak zaprogramowane wszystkie kanały satelitarne w takiej samej kolejności. Tak wygląda folder, a teraz Wam pokażę, jak to wygląda w trybie pamięci. Akurat Ao91. Częstotliwości środkowe, wyjściowe, czyli w tym momencie, kiedy satelita jest nad nami. Pamiętajcie, że przy nadawaniu musi być ton nadawczy. Różny w zależności od różnych satelitów. Znajdziecie to na stronach AMSAT-u. Jakie dokładnie. I teraz tak. Przy nadawaniu, jeżeli nacisnę PTT, nadaje mi na dolnym VFO AO91TX. Plus 5 kilo, plus 10 kilo. Czyli w momencie, kiedy nadlatuje. Kiedy odlatuje, jest najpierw minus 10, minus 5, przepraszam, od częstotliwości środkowej i później jest minus 10. Jeżeli chodzi o odbiór, częstotliwość środkowa 960 końcówka, minus 5 i plus 5 w prawo, w lewo, tak? Musicie to sobie zorganizować pod swój radiotelefon i pod swoje wymagania i swoje umiejętności operatorskie obsługi radia. To jest szalenie ważne. Tak wygląda pokrowiec z anteną Arrows do łączności satelitarnych. Fajna, kompaktowa sprawa, materiał z kordury. Antena w środku jest zabezpieczona, bardzo łatwa do przemieszczania i transportu. Już Wam pokazuję, jak to wygląda w środku. Paski na rzepy. Jedną ręką trochę trudno, ale jakoś sobie poradzimy. W środku materiał jest gumowany, antena jest bezpieczna. Tu są poszczególne elementy. Jedna część boomu, druga część boomu z rączką i z duplekserem w środku, kabel i poszczególne elementy anteny. No dobra, zabieramy się za rozkładanie anteny.
Moi drodzy, jaka antena do łączności satelitarnych? Ideałem by było, byście korzystali z tego typu anteny dwupasmowej, skrosowanej. Dłuższe elementy są na pasmo 2 metrów, krótsze na 70 cm. To chyba oczywiste. Antena jest fabryczna, jest kupiona w Stanach, ale nie każdy musi akurat pracować na takiej. Ja to rozumiem, jak najbardziej. Czemu elementy są pod kątem 90 stopni i jak to może ułatwić pracę? Anteny na satelitach właśnie są przymocowane pod kątem 90 stopni, więc to ułatwi odbiór takiego satelity, jak i także nadawanie do niego. Moja antena w rączce tutaj jest zaopatrzona fabrycznie w duplekser. Co to oznacza? Że stąd wychodzi kabel na dwójkę, stąd wychodzi kabel na 70, wchodzi do dupleksera i jednym kablem dochodzi do radia dwupasmowego. Duże ułatwienie. Nie każdy będzie miał taką możliwość, albo kupi antenę bez dupleksera. Co wtedy zrobić? Można odłączyć te dwa kable i zastosować oddzielne kable do dwóch różnych radiotelefonów. Jeden na odbiorze będzie, drugi będzie na nadawaniu. To da Wam możliwość wtedy odsłuchu samego siebie, czy docieracie na satelitę. Jest to bardziej praktyczne, ale z kolei trudniejsze do opanowania, bo tych elementów, które musicie trzymać i kontrolować, robi się więcej. Na pewno nie każdy z Was na sam początek przygody z satelitami będzie chciał kupować antenę. Można ją wykonać samodzielnie. No ja niestety nie mam takich umiejętności i zacięcia konstruktora, ale chciałem Wam pokazać, jak wiele jest takich rozwiązań w internecie. Ten szczególnie mi się podoba, bo jest zrobiony, słuchajcie, z plastikowych rurek, chyba od centralnego ogrzewania i z taśmy mierniczej. Szalenie prosta konstrukcja. Każdy z Was może wykonać taką antenę na własną rękę. Gwarantuję Wam, że na takiej antenie z taśmy mierniczej też zrobicie łączności. Poszukajcie na YouTubie. Będziecie w szoku, jak ludzie trzaskają łączności na tego typu antenach. Moi drodzy, trzymanie anteny podczas łączności.
Tu nie ma żadnego złotego środka. Nauczycie się tego w trakcie przeprowadzania łączności. Ważne, żeby obracać anteną, szukać tej polaryzacji. Ona się będzie zmieniała z chwili na chwilę. Poprzez obrót anteny i odsłuch na radiu będziecie wiedzieli, czy antenę trzymacie dobrze, czy też źle. Kierujecie anteną po widnokręgu tam, gdzie znajduje się satelita. Najpierw będziecie się wspomagali zapewne aplikacją, żeby zobaczyć, gdzie w tym momencie jest satelita, gdzie on leci, a później z biegiem czasu i z waszego doświadczenia będziecie w stanie sami go śledzić anteną bez aplikacji i bez położenia. Wystarczy wam wstępny kierunek, skąd nadlatuje i dokąd leci. Wydaje się, że antena jest lekka, ale po kilku minutach <laughs> wydaje się, że waży ładnych parę kilogramów. Więc możecie podpierać się łokciem o własne ciało. To, czy wysuniecie tą rękę bardzo do przodu, czy ją będziecie mieli przy sobie, to już nie stanowi różnicy. Nie przybliżycie się do satelity. Odległość jest zbyt wielka. Ważne jest to, abyście mieli otwartą przestrzeń. Gdzieś, gdzie nie będziecie zasłonięci blokami ani przeszkodami terenowymi. Albo wybierzcie sobie miejsce takie, do takiego przelotu, gdzie satelita będzie wysoko i w zasadzie nic nie będzie Wam przeszkadzało. Lokalizacja jest szalenie istotna. Zazwyczaj ja wybieram miejsca daleko od miasta, żeby nie było zakłóceń żadnych. Ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Można spróbować w parku, na jakimś okolicznym wzgórzu, byleby bloki nie przesłaniały nam widnokręgu. Drzewa też oczywiście tłumią. To miejsce, które tu Wam pokazuję, nie jest wymarzonym miejscem. Ale mam tu ciszę i spokój, żeby spokojnie nagrać ten film dla Was i żeby mój piesek Eugene mógł sobie spokojnie poleżeć. No i co, moi drodzy? Chyba najwyższa pora teorię zamienić w praktykę. Zaczynamy. No dobra, szykujemy się do łączności z satelitą Ao91. 11:34 nadlatuje, 11:46 odlatuje. Przelot bardzo ok, bo 23 stopnie, nie trzeba wysoko trzymać anteny, będzie lżej. Leci z południa przez zachód na północ. Wszystko wiemy. Sprawdzam jeszcze radio, czy jest dobrze ustawione i działamy. No dobra, Ao91. Częstotliwości środkowe.
Na odbiorze na samym początku będę słuchał na częstotliwości środkowej, to jest pasmo dwumetrowe, więc prawdopodobnie będę słyszał bez problemu i bez korekcji Dopplera, więc zostawiam to. Przechodzę na nadawanie. Częstotliwość środkowa będzie nadlatywał i satelita, więc muszę skorygować na sam początek nadawanie na plus 10. W trakcie przelotu będę korygował częstotliwość nadawania. Pamiętajcie o subtonie. Działamy w takim razie. Sierra Papa 1 Bravo CQ. Sierra Papa 1 Bravo, Sierra Papa 1 Bravo CQ.
Sat CQ Sat. Golf 6, Uniform Sierra Tango, Italy Oscar 92.
Sierra Papa 1 Bravo, Sierra Papa 1 Bravo CQ.
Charlie Queen.
Sierra Papa 1 Bravo.
Queen 5 and 9, Italy Oscar 92, Victor Oscar, QSL? Yeah, QSL, Italy Oscar 70, Italy Oscar 70, 73. 73.
Sierra Papa 1 Bravo, Sierra Papa 1 Bravo.
Golf 6, Uniform Oscar, Golf 6, Uniform Sierra Tango, Italy Oscar 92.
Sierra Papa 1 Bravo.
Roger, got that. 5 and 9, Italy Oscar 92, Victor Oscar, QSL.
QSL, Juliet Oscar 73, Echo Mike 59. This is Sierra Papa 1 Bravo, Roger?
Roger, roger, thanks for the contact, 73.
Bye bye, all the best to you. This is Sierra Papa 1 Bravo, QRZ. No dobra, szykujemy się do łączności przez przemiennik zainstalowany na ISS-ie. Satelita będzie nadlatywał ze wschodu, przelatywał nad południem i kierował się na zachód. Radio już gotowe, plus 10 kilo na odbiorze, górne VFO i częstotliwość nadawcza środkowa 145 990. Nadaje na środku, nie koryguje o Dopplera. Zobaczymy, może się uda. Papa 1 Bravo CQ. Sierra Papa 1 Bravo CQ. Echo Whiskey 2 Alpha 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 Sierra Papa 1 Bravo 59 Juliet Oscar 73 Echo Mike QSL.
No i co? Czas na podsumowanie. Powiem Wam o swoich niepowodzeniach. O tym, co miało wpływ na to, że moje łączności na samym początku się nie udawały. Troubleshooting. Po kolei, na co musicie zwrócić szczególną uwagę podczas przygotowania się do tego typu łączności i samej w sobie łączności. Doppler, kierunek, z którego nadlatuje satelita i kierowanie tam anteny, jej polaryzacja i śledzenie samego satelity, który przelatuje. Trzecia rzecz. CTCSS nadawczy. Każdy satelita ma inny. Musicie pamiętać o tym podczas programowania. Czwarta rzecz. Blokada Squelch. Podczas każdej łączności musi być cały czas otwarta, bo sygnały często są na tyle słabe, że ta blokada nie otworzyłaby się, nawet w trybie automatycznym. Kolejny temat, który może spowodować to, że wasza łączność się nie uda, to najnormalniej w świecie silniejsze stacje od was albo z lepszymi antenami. Nie zniechęcajcie się. Zawsze znajdziecie ten wycinek czasu podczas przelotu, że z małą mocą i z małą anteną tą łączność można zrobić. Kolejny temat to jest zła lokalizacja, zła miejscówka. Coś wam będzie zasłaniało. Bloki, wzgórza, las. Musicie dobrze miejsce dobrać do tego typu łączności. Kolejna sprawa, zmora, którą też przeszedłem. Źle zaprogramowane radio. Musicie na to szczególnie zwrócić uwagę. Sprawdźcie to kilka razy, żeby mieć pewność, że podczas łączności to was nie zawiedzie. Źle odczytane dane o przelocie satelity też mogą spowodować to, że będziecie o złym czasie lub trzymali antenę w złym kierunku. Może też się tak zdarzyć, że dany satelita, mimo to, że jest raportowany, że jest aktywny, po prostu będzie wyłączony. Też wtedy tej łączności nie zrobicie. Pomyślcie o tym, co wam powiedziałem. Przygotujcie się dobrze, a radość z takiej łączności naprawdę będzie wielka.
No i jak? Trudne? Nie wiem, każdy z Was musi sobie odpowiedzieć na to pytanie sam. Czy warto? Myślę, że na pewno. Do usłyszenia na pewno z częścią z Was na satelitach w kosmosie, na przemiennikach. Tu jest SP1B, Łukasz ze Szczecina. Pozdrawiam Was wszystkich. Do usłyszenia.